Siemanko, to jest S K K F i mam dla was zapytaj S K K F-a numer sześć, zdaje się. Na początku ogłoszenia parafialne, otóż dwie sprawy. Jedna taka pozytywna, wesoła, druga raczej smutna. Zaczniemy od tej gorszej, dobra i zła wiadomość. Gorsza jest taka, że miałem ostatnio format komputera. Mogę wybaczyć ten bajzel tam z tyłu, ale no może nie źle, ale pewnie może trochę rozpraszać. Dobra, nieważne. Um, zła wiadomość jest taka, że miałem format systemu i zapomniałem zbackupować folder Minecrafta. Oznacza to mniej więcej tyle, że skasowały mi się wszystkie save'y, screenshoty i tak dalej, i tak dalej. I o ile większość serii miałem na różnych serwerach typu Minecraft Interaktywnie, z Masterczułkiem albo Kwadratowa Masakra, to mała strata, ale największa strata to chyba jest to, że skasował mi się świat hardcore i myślałem, że go gdzieś zapisałem, jakiejś kopii zapasowej czy coś, okazało się, że nie, że owszem miałem zapas, y, kopie zapasowe tej mapy, ale miałem właśnie w tym folderze Minecrafta, który przepadł. Także co z tą serią Minecraft Hardcore zrobić, to teraz nie bardzo wiem, bo straciłem całą mapę, wszystkie swoje osiągnięcia i tak dalej, więc nie wiem, co z tym zrobić. Druga sprawa, dobra wiadomość, to jak pewnie wiecie, ale być może ktoś przegapił, także pojawiły się dwie nowe serie ze Sleeping Dogs i Rollercoaster Tycoon dwa. Gdzieś tutaj z boku zobaczycie teraz um, dwie miniaturki tych filmów. Możecie sobie kliknąć i obejrzeć pierwszy odcinek, jeżeli przeoczyliście, także serdecznie zapraszam do obejrzenia chociażby pierwszego odcinka, żebyście mogli sami stwierdzić, czy wam się podoba nowa seria, czy też nie. Nie samym człowiek, nie samym Minecraftem człowiek żyje i czasem trzeba spróbować czegoś nowego. Także tak, teraz przechodzimy do pytań. Pytań jest jak kilkanaście, nie wiem, chyba dwanaście, jeżeli się nie mylę. Jest kilka pytań e, takich ciekawszych, kilka pytań, które się pojawiają bardzo, bardzo dużo razy, dlatego na nie odpowiem, żeby, e, mam nadzieję, chociaż troszkę zatrzymać te pytania, bo ich dostaję naprawdę po kilka na dzień, identyczne praktycznie. E, no i kilka takich trochę, wiecie jakich. Dobra, w każdym razie, pierwsze pytanie. I miałeś dziewczynę łapkać, żeby widział, i pod każdym zapytaj S K K F-a się pojawia pytanie, czy mam dziewczynę, ile miałem, czy coś tam, coś tam, coś tam. I uwaga, ciekawostka. Jestem dendrofilem, co oznacza tyle mniej więcej, że uwaga, drzewko, tak? Jak nie wiecie, co jest dendrofil, to sobie sprawdźcie na Wikipedii. Potem jest jeszcze jedno pytanie związane z tym, to gdzieś na końcu do tego dojdziemy. Dobra, kolejne pytanie. Czemu jesteś blady? Fapki w górę i dużo wykrzykników. Bo jestem wampirem, prosta sprawa, dlatego też nie śpię, jak ktoś ma mnie na... Ktoś na przykład ze mną rozmawia na TeamSpeaku, czy ma mnie na jakimś, nie wiem, komunikatorze, to wie, że nigdy nie śpię. Taka prawda.
S K K F, zrób serię, żeby widzowie ci przesyłają różne prace. Świetny polski, polski język, trudny język, tak? Różne <laughs> prace, a ty będziesz je oceniał. Łapkujcie, żeby widział. Jak ja nie lubię tego zwrotu, łapkujcie. I to jeszcze łapkujcie, dobra, nieważne. Ale pytanie jest całkiem sensowne i mnie zainteresowało, bo taka seria byłaby fajna, tylko boję się, że dość sporo ludzi się mogło trochę obrazić za to, że na przykład komuś e, ukradłem serię, bo na przykład Minecraft Blow robi już coś takiego od dłuższego czasu i myślę, że jest całkiem dość mocno z tego znany, że robi taką serię i chętnie bym coś takiego poprowadził, ale szczerze to nie wiem, czy to jest dobry pomysł, także możecie pisać w komentarzach na dole, dajcie w nawiasie kwadratowym ona na początku jako odpowiedź. Możecie się wypowiedzieć, co na ten temat myślicie, czy to jest dobry pomysł na taką serię, czy lepiej sobie darować, bo na przykład jest coś takiego jak Minecraft na modach i to kręci sporo osób i jest tylko taki jeden chłopczyk, który się czepiał wszystkich, że coś takiego kręcą. No i w sumie się przyjęło też na innych kanałach, więc w sumie takie top dziesięć to też nie jest jakiś mega oryginalny pomysł. Za granicą to dawno istnieje, no ale ja raczej wolę tworzyć własne rzeczy, mieć własne pomysły niż kopiować od kogoś. Także szczerze mówiąc nie, z jednej strony bym chciał, z drugiej nie wiem, czy to dobry pomysł, także możecie mi pomóc i napisać w komentarzach. Dalej, S K K F, co sądzisz o osobach podszywających się pod ciebie? Powiem wam tak, że ogólnie mi to zwisa i powiewa. E, wiadomo, że jak ktoś ma jakąś tam popularność, jest w, jak, w jakimś stopniu rozpoznawalny, to znajdzie się mnóstwo osób, którzy chcą się pod niego podszyć. I dopóki ktoś, nie wiem, wchodzi na jakiś serwer i cześć, jestem S K K F i tak dalej, to mi to naprawdę zwisa, ale e, zdarzyły się takie nieprzyjemne sytuacje, że kilka osób pozakładało sobie konta na, na przykład na Skype'ie czy innych komunikatorach i podszywali się pode mnie i osoby, które były na tyle naiwne, żeby uwierzyć, że to jest S K K F, dodawały tego podszywacza i potem na przykład taka osoba sprzedawała gift code'y za S M S-a za ileś tam złotych. No i oczywiście tych gift code'ów nigdy nie dostawali, więc coś takiego staram się tępić jak to tylko możliwe. Jak mnie śledzicie na Facebooku, to wiecie, że jest taka sprawa z kimś, kto właśnie się podszywał i wyłudził od takich właśnie naiwnych osób kilkaset złotych nawet, więc ta sprawa jest powiedzmy w trakcie i co z tego wyjdzie, zobaczymy. Um, jak się okaże, że ta osoba rzeczywiście to robiła, no to będzie miała niemiło. Także ogólnie mi to zwisa i powiewa, dopóki ktoś nie jest takim chamem, żeby jeszcze wykorzystywać osoby w ten sposób.
To nie jest fajne naprawdę. Ale też właśnie, pamiętajcie, że mm, tam chyba będzie jeszcze jakieś kolejne pytanie, czy dodaję na Skype, czy coś takiego. Ja nie dodaję na Skype, nie dodaję na Steamie, nie dodaję na żadnych tego typu komunikatorach, bo po prostu was jest za dużo. Raz włączyłem sobie na Skype'ie doda- dzwonienie przez nieznajomych i zaczęło do mnie dzwonić tyle osób naraz, że mi całego kompa powiesiliście, więc to jest po prostu niewykonalne w moim wypadku, przypadku, czy jakkolwiek się mówi. Dobra, co trzeba zrobić, żeby grać z tobą na mapce lub na przykład na kwadratowej masakrze? Ostatnio obejrzałem wszystkie trzy cztery razy, proszę odpowiedz, gratuluję. I słuchajcie, z kwadratową masakrą jest podobnie jak z tymi Skype'ami i tak dalej, bo dodam jedną osobę, to zaraz będzie sto pięćdziesiąt tysięcy kolejnych osób, które też będą chciały dołączyć. Także na kwadratową masakrę też nie dodaję, więc proszę nie piszcie mi na maila, czy gdzieś tam, czy dodam was na kwadratową masakrę. Odpowiedź jest prosta, nie. To ja dodaję osoby na kwadratową masakrę, osoby, które w jakiś sposób mi wpadną w oko, czy mnie zaciekawią. I powiedzmy, że już taki... Wow, coś się z kamerką stało, czy mi się wydaje. Czekajcie, zrobimy tutaj cięcie i zobaczymy, co się stanie. Sorry, coś się schrzeniło z kamerką, więc jak ten obraz się będzie różnił od poprzedniego, to wybaczcie, ale nie wiem, co się stało. Dobra, pytanie było odnośnie kwadratowej masakry, więc tak już zamykając to pytanie, powiedzmy, że musisz mieć minimum trzy tysiące widzów, żeby w ogóle mieć możliwość tam się dostania, więc jak tyle nie masz, to nie ma najmniejszego sensu, żeby się o to pytać, bo jest was za dużo, żeby was wszystkich tam dos- dodać. Jak chcecie sobie ze mną pograć, to zapraszam na serwer Hardcore, ja tam w miarę często bywam, więc możecie mnie tam zobaczyć. Są organizowane konkursy. Prawdopodobnie, jeżeli mi się to uda dzisiaj wrzucić, to nawet dzisiaj będzie jakiś konkurs i wtedy ja siedzę na TeamSpeaku, wtedy możecie wziąć udział w konkursie i tak dalej, i tak dalej. Więc tak to wygląda, mam nadzieję, że mnie rozumiecie. Kolejne pytanie, takie trochę bardziej z życia. Czy miałeś kiedyś wypadek sam- samochodowy? Na szczęście nie, chociaż bywało blisko, ale <laughs> dość sporo różnych ciekawych przygód miałem na rzeczach typu rower, deska i tak dalej i tak dalej. Ogólnie mam skłonności do zdzierania sobie całej twarzy kilka razy w życiu, chyba trzy sobie cały policzek zdarłem do krwi ze skóry. Raz na rowerze sobie robiłem kółeczka i się wyglebałem i przejechałem twarzą po asfalcie. Drugi raz stwierdziłem, że będę latał na torze do downhillu, to wylądowałem w szpitalu, mnie zszywali. Kiedyś sobie zjeżdżałem, jak byłem taki mały, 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 mały na deskach, na, tfu, na kolanach na desce ze takiego zjazdu na wózki. Oczywiście jakiś kamyczek był, też zjechałem na sam dół, tylko nie na desce, tylko na twarzy. Także moja twarz miała sporo przeżyć. Kolejne pytanie takie z życia, czy żeby iść na grafikę trzeba mieć talent plastyczny? Łapkujcie, że zależy mi na odpowiedzi. I słuchaj, to wygląda tak, że Na uczelni, na której ja jestem, musisz zdać egzamin, gdzie musisz pokazać teczkę prac. To są prace rysunkowe i malarskie. Z tym, że jeżeli kiepsko rysujesz i malujesz, to tego się można nauczyć i możesz tak mechanicznie rysować nawet bez jakiegoś wielkiego talentu. Jeżeli masz skilla na przykład w grafice e, jakiejś takiej powiedzmy komputerowej, robisz jakieś fajne rzeczy w Photoshopie, w Illustratorze, we Flashu czy w czymś tam, to jest to mocny atut, żeby się dostać na taką uczelnię. Rysować się można nauczyć, nie jakoś tam świetnie, ale można. A jeżeli masz coś, co jest naprawdę twoją pasją, jesteś w tym dobry, to myślę, że masz duże szanse, żeby się na tego, te, tego typu uczelnię dostać. Takich osób raczej nie jest jakoś bardzo dużo, ale mamy na przykład osobę, która jest świetna w trzy D, a rysuje no tak sobie, ale ponieważ trzy D jest naprawdę najlepsza na roku, to sobie bardzo dobrze radzi, więc jest taka szansa, żeby się dostać, więc trzymam kciuki i życzę powodzenia. Pytanie, czy denerwują cię ludzie, którzy proszą o dodanie do whitelist kwadratowej masakry? Powiem wam szczerze, że tak, bo kilka najpopularniejszych pytań S K K F, kiedy coś tam, kiedy Minecraft, Saints Row, coś tam, coś tam, coś tam. Czy dodasz mnie na kwadratową masakrę? I takich pytań jest naprawdę sporo, dostaję kilkadziesiąt nawet maili na dzień i myślę, że nawet dobra połowa tych pytań to jest coś, co dostaję non-stop, ciągle w kółko to samo i to samo i to samo i to samo, więc to bywa zarówno nużące, nużące, nudne, jak i denerwujące, więc błagam was, jak macie naprawdę jakieś pytania, to starajcie się, żeby one były chociaż trochę oryginalne, a nie czy S K K F, kiedy odcinek, kiedy kwadratowa masakra, kiedyś to, to coś tam, bo to dręczy i duże takie kanały, no nie wiem, nie będę mówił kto, ale na pewno wiecie, kogo mam na myśli, zawiesiły swoją działalność, e, gdzie kręcili Minecrafta właśnie ze względu na tego typu osoby, bo uwierzcie mi, że to jest naprawdę męczące, jak ten temat jest wałkowany w kółko, kółko, kółko. Chwilę się nie pojawi Minecraft i od razu straszna afera, że ktoś tam, pan X nie wrzuca Minecrafta i to jest naprawdę bardzo demotywujące, więc nie chodzi tutaj mi tylko o mnie, bo ja sobie z tym poradzę, ale e, możecie zdemotywować w ten sposób osoby, które robią naprawdę fajne rzeczy, więc zastanówcie się, jak do kogoś piszecie, o co konkretnie chcecie się zapytać i żeby to było chociaż trochę mądre, co? Pytanie, jaki masz procesor, ile RAM, jaka karta graficzna, łapkujcie, żeby widział. Stworzyłem taką stronę, ona się gdzieś tutaj wyświetli, s k k f kropka net slash s slash pytania i to jest jedno z tych pytań, które też się pojawia często, ale wiem, że na to pytanie nigdzie do tej pory nie było odpowiedzi, także możecie wejść na tą stronę i tam jest zbiór takich najpopularniejszych pytań i między innymi też tam jest specyfikacja mojego komputera, więc możecie sobie wejść i popatrzeć. Co do mojego komputera, to ja go sobie kupiłem jakieś dwa lata temu, teraz powoli się zbieram do kupna nowego i No i cóż, no komputer jak komputer, jakiś potwór to nie jest, ale działa mi wszystko powiedzmy na średnich detalach z tych nowszych gier, więc nie jest najgorzej. Pytanie, czy zdążyłeś usunąć historię przeglądarki, gdy mama wlazła do pokoju? Nie, moja mama już prędzej wchodzi niż włazi, ale wiesz co, nie wiem czy wiesz, ale jest taki magiczny tryb w przeglądarkach jak karta incognito czy karta prywatna i tam wtedy ci się żadna historia nie zapisuje. Polecam. Jak chcesz obejrzeć jakieś filmy przyrodnicze, to idealnie się do tego nadaje. Jak masz na nazwisko? Brzęczyszczykiewicz, a tak na serio to moje dane nie są jako jakieś super tajne. Być może jak sobie poszukacie, to nawet je znajdziecie, ale tak serio to po co wam to? Jakbyście nawet wiedzieli, nie wiem, gdzie mieszkam, jak mam na nazwisko, i tak dalej, i tak dalej, coś to zmieni? No nie wydaje mi się. Więc to jest kolejne z takich pytań, które męczy, tak szczerze. Co się stało, że pokochałeś drzewa? Łapkujcie. I to jest to, co mówię na samym początku. Mam tutaj cały czas drzewko. Drzewka są fajne, szczególnie takie młode brzuski. Idealne do tulenia. I z pytań to by było na tyle. Jeżeli macie jakieś pytania do mnie, to piszcie je tam na dole w komentarzach. Na te najciekawsze i najbardziej łapkowane postaram się odpowie- odpowiedzieć. Oczywiście tych pytań jest kilka tysięcy zazwyczaj, czy tam nawet nie wiem ile, ale sporo, na pewno dwa tysiące sobie, jak tak ostatnio patrzyłem, więc um, nie złoście się, jak nie wybiorę akurat waszego pytania, ale na te takie, które rzeczywiście mogą coś wnieść, czy rozwiać jakieś wąt- wasze wątpliwości na temat mojej osoby, czy na temat tego, co robię, to postaram się na nie podpowiadać. No i cóż, to by było na tyle. Zapraszam do zadawania pytań, no i udzielania odpowiedzi na to pytanie co do tego top dziesięć, bo jestem ciekawy waszego zdania. No i ja jestem skkf. Do zobaczenia na moim kanale. Trzymajcie się ciepło. Cześć!